Tu Kazimierz, dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Ocean City, Maryland. W miejscu, które się nazywa Inlet. Jest to końcówka półwyspu. Koniec półwyspu, tu są takie potężne parkingi. Tu są place zabaw, koło młyńskie. No i tu jest Ocean Atlantycki. Młodzież uprawia surfing. Młodzież uprawia surfing. Są dzisiaj dosyć duże fale, chociaż nie ma wiatru. Jest piękna pogoda. 20 stopni, 18-20 stopni. I tu znajduje się obok takiego mola, ale to molo jest używane tylko przez wędkarzy, także nie można tam korzystać. Tak wygląda to molo. Nie jest dostępne dla ogółu ludzi, tylko dla wędkarzy. Można dojść tam do pewnego momentu. Tutaj do tego miejsca można dojść i dalej trzeba mieć klucze, żeby tam wejść. O, i tak wygląda Ocean City od strony tak zwanego boardwalku. Boardwalk to jest taki spacerownik z desek. No i tutaj widzimy hotele, pensjonaty, wszystko dla turystów. Bo jest to miejscowość, która stałych mieszkańców ma 7000, a latem tutaj ze względu na plażę przyjeżdża turystów, czasowiczów i urlopowiczów do pół miliona, nawet do pół miliona. Nawet do pół miliona. Plaża jest wspaniała, 15 km długości, 100 metrów do 300 metrów szerokości i utrzymana bardzo czysto, całą noc przejeżdżają, tutaj jeżdżą kombajny, specjalne maszyny i czyszczą. Także tak to wygląda Ocean Atlantycki. Z tamtej strony daleko 5000 km, odległości 5000 km jest Europa, Francja, Niemcy, Polska. Tak to wygląda. Tutaj nasze dzieci, Łukaszek, Paulinka.
Dzięki, na razie tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, bye, bye.